Mistrza Europy, trzykrotnego rajdowego mistrza Europy, czterokrotnego rajdowego mistrza Polski, Kajetana Kajetanowicza.
Powrót po ośmiu latach do Mikołajek, do ścigania się zawsze jest miły i już jest fan.
No myślę, że już na mecie ostatniego rajdu Polski wiedziałem, że będziemy tutaj na starcie. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj w randze Mistrzostw Świata. Jeszcze nie startowałem w rajdzie W R C u nas w domowym rajdzie w Polsce. Tym bardziej się cieszę, że to jest rajd Polski, z którym łączę tak dużo wspaniałych wspomnień, debiutów i momentów, w których nasza załoga rozwijała się po prostu.
No jedziemy wszystko, co potrafimy, chcemy być na mecie, zwycięstwo będzie mile widziane, ale bycie na podium też.